Cześć wszystkim, to Ignacy z Japonii. Dzisiaj zobaczymy jedną z e, świątyni w mieście Kitakyūshū. Wcześniej ją widziałem tylko z samochodu i myślałem, że dojazd jest trudny, ale dzisiaj przeglądałem mapę i okazało się, że nie jest. Zacząłem trasę od jednej ze stacji kolei jednoszynowej i teraz tylko będę iść wzdłuż rzeki Murasakigawa. Teraz idę w kierunku północy i niedługo zaczyna się dzielnica Kokura Kita. To jest faktycznie śródmieście miasta Kitakyūshū. Znalazłem bramę. Wchodzimy. Hmm, to jest parking. Może wejście dla pieszych jest w innym miejscu, tam właśnie, po tamtej stronie. Ta świątynia nazywa się Shinozaki Hachiman Jinja. Została założona w szóstym wieku i od ósmego wieku nosi tę nazwę. Głównymi patronami są piętnasty cesarz Ojin z trzeciego wieku i jego rodzice. W Japonii każda świątynia ma swoje role i ta świątynia jest związana z bezpieczeństwem dzieci.
Dzisiaj zobaczyliśmy świątynię Shinozaki Hachiman Jinja. Lubię odwiedzać świątynie szintoistyczne, więc mogę przy okazji nagrywać i przedstawiać je wam w krótkiej formie. Co wy na to? Czekam na komentarze.